Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, na wstępie wpiszcie mój kod promocyjny, bo wpisując, słuchajcie, kodzik yy, ToMaSs, dostajecie aż, słuchajcie, widzowie, pięć procent. Dobrze słyszycie, pięć procent do doładowania oraz, widzowie, dostajecie yy, darmową skrzynkę, darmowego minispeka, słuchajcie, ale do tego przechodzimy w sumie od razu, bo o tym jest odcinek, słuchajcie, odcinek jest o tym, jak za darmo, widzowie, zdobyć kostkę, nie? Jak za darmo zdobyć kostkę, słuchajcie, od tego kodziku i ogólnie jak zdobyć darmowe skiny w C S ie, więc słuchajcie, no sprawa wygląda tak, wchodzicie pierwszy link w opisie, nie? G cztery Skins, kod promocyjny, oczywiście wpisujecie mój kod, specjalny kodzik, on daje fajny tam bonusik i właśnie macie w tym kodzie również dodany do bonusu tą skrzynkę. I taką skrzynkę za darmo możecie otworzyć, to jest mój kodzik. Mamy cztery złote już. cztery szesnaście mamy. Ym, czyli teraz tak. Tego sobie zachowam. Chcę się pozbyć tej kasy, co ja mam tu, nie? Żeby zacząć jednak od tego kodu yy, promocyjnego. No to mamy cztery złote na start, słuchajcie. I teraz ja tutaj zaraz wykminimy tutaj, jak za darmo zrobić kosę. Ym, dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych osiemdziesiąt trzy groszy. Będzie coś takiego? osiemdziesiąt groszy. Dobra. Dobra, dobra i zaczynamy, dobra, widzowie, mamy cztery złote już i po wejściu właśnie na stronkę wpisaliśmy mój kod, otworzyliśmy skrzynkę Milspec i mamy już cztery złote. Idziemy dalej, Daily Case. Skrzynka dzienna, codziennie możecie taką skrzynkę otworzyć za darmo, yy, więc w sumie to też jest spoko, tylko pamiętajcie, musicie mieć też właśnie mój kodzik. I skrzynka nam daje skrzynkę. I to nawet fajno, bo leci nam skrzynka za sześć złotych, słuchajcie, sześć złotych nam leci. To jest skrzynia, yy, tego nie możemy sprzedać. Skrzynka nam wyleciała za sześć złotych. Tylko teraz pytanie, o jest, wyleciała nam darmowa skrzynka, słuchajcie. I to już jest początek dobry. dwa złote, dwa złote widzowie. I już, już na początku mamy, słuchajcie, sześć złotych i piętnaście groszy. Do tego macie coś takiego jak skrzynki bonusowe. No liczę, że wy macie tak silvera na pewno, diamenta. Więc tutaj możecie sobie odebrać takie właśnie tutaj skinki. No ja nie mogę, bo kręciłem właśnie przed chwilą. No i tak, co macie? No macie darmową skrzynkę, dzienny bonus, exp case, słuchajcie, kod, tu macie same nagrody, nie? Idziemy dalej, idziemy dalej, macie skrzynki użytkownika. Możecie zrobić, słuchajcie, własną skrzynkę. Widzicie tutaj. I ludzie mogą wasze skrzynki otwierać. Akurat moich nikt nie otwiera, bo ja nie umiem skrzynek robić za bardzo. No ale takie skrzyneczki można otwierać sobie, nie? Patrz, pyk. No i ludzie otwierają, no to ma na przykład sto dwadzieścia tysięcy ileś tam otwarć. Dobra, no mamy pięć złotych i spróbuję właśnie zrobić, to jest już kolejna część odcinka. Spróbujmy zrobić jakąś kostkę z tego.
pięć sześćdziesiąt. Puść taką samą. Dawaj mnie to. Dawaj mnie to, zobaczmy. Może się uda, słuchajcie. Szczerze nie wiem. Szczerze nie wiem, czy coś w ogóle siądzie. Jakkolwiek, ale... Ale, ale, ale... Tak czy siak sześć złotych za darmo, nie? Za wpisanie jednego kodu. sześć złotych za wpisanie kodziku, no kurde, żyć nie umierać. Dobra, no gówno siodło, gówno siodło. Y, idziemy na kontrakt. Mm-mm. Halo, kontrakt. O, oddało skiny. Idziemy na kontrakt, nawet to wrzućmy już. Pyk. No i słuchajcie, leci nam, słuchajcie, piętnaście złotych. Wow. Słuchajcie, no ja kończę ten odcinek, no co macie, daily case i tak dalej, no do dziesięciu złotych, do pięciu stówek nawet idzie za darmo zdobyć. Siemano.